Sensacja! Rosyjski specnaz używa rur gazowych jako tajnych tuneli do ataku. To zmienia całą logikę wojny i stawia pod znakiem zapytania bezpieczeństwo na froncie. W tym filmie odkryjemy niewygodną prawdę o tym, jak Zachód naprawdę postrzega konflikt i dlaczego pomimo miliardów pomocy nikt nie zamierza umierać za kraj na literę U. Poznasz szokujące statystyki rosyjskiego Ministerstwa Obrony, które mówią o ponad 9,5 tysiąca strat w żywej sile wroga w ciągu jednego tygodnia, co obala oficjalną propagandę. Dowiesz się również, dlaczego dziesiątki tysięcy młodych mężczyzn, w tym 61 100 tylko do jednego polskiego województwa, masowo uciekają z terytorium niestabilności, wywołując kryzys demograficzny i logistyczny. Pokażemy, jak zmienia się mapa frontu i dlaczego terytoria, które jeszcze wczoraj były uważane za głębokie tyły, jak rejon Dniepropietrowska, są dziś strefą walk. Czy polityczne obietnice stały się pułapką, a sojusznicy nagle zniknęli, pozostawiając państwo w konflikcie samo sobie? I dlaczego Polska mimo prowokacji i zagrożeń głośno mówi „nie dziękujemy” na prośby o bezpośrednie zaangażowanie, a Donald Trump radzi po prostu nie być blisko? To wideo to twój klucz do zrozumienia prawdziwej gry. Napisz w komentarzach, skąd nas oglądasz. Rosyjskie specnazy w rurach, Odyseja w Kupiańsku. Rosyjski specnaz na hulajnogach elektrycznych przez rury. To nie żart. Jak rosyjskie wojska przechodzą niezauważone przez linie obronne byłego bratniego sojuszu. W Kupiańsku doszło do czegoś, co wywraca tradycyjne myślenie o wojnie do góry nogami. To fakt, którego nie da się zignorować. Rosyjskie siły specjalne, słyszycie to dobrze, miały wykorzystać podziemne rurociągi do głębokiej infiltracji linii obronnych kraju na mapie 404. Nie poruszali się pieszo w błocie, lecz sunęli na cichych hulajnogach elektrycznych, przekraczając niewidzialnie to, co miało być nieprzenikalne. To nie jest scenariusz z Hollywoodu, to brutalna rzeczywistość wojny asymetrycznej na froncie, gdzie każdy milimetr ma znaczenie strategiczne. Ta niekonwencjonalna metoda pozwala Rosjanom omijać najsilniej umocnione pozycje, dając im przewagę, która drastycznie zmienia zasady gry w tej wyniszczającej konfrontacji. Incydent w Kupiańsku nie jest przypadkiem odosobnionym. Rosjanie doskonalą tę taktykę od miesięcy, wykorzystując wszelkie zaniedbania w infrastrukturze byłej radzieckiej republiki. Podobne niepokojące metody stosowano już wcześniej, kiedy to w Awdijiwce i Sudży widziano, jak rosyjskie grupy przenikały przez tereny, które teoretycznie miały być nieprzenikalne.
Kanały, tunele, a teraz rurociągi. Każde podziemne przejście staje się potencjalnym szlakiem dla specnazu, którego celem jest jedno – zaskoczyć przeciwnika. Chodzi o wprowadzenie głębokiej paniki za liniami wroga, zdezorganizowanie dowodzenia i pokazanie, że żadne miejsce nie jest bezpieczne. Ale jak na te doniesienia reaguje Kijów, stojąc w obliczu tak drastycznie zmieniającej się sytuacji taktycznej? Ukraiński sztab generalny przewidywalnie, konsekwentnie zaprzecza, twierdząc, że rurociągi są albo uszkodzone, albo po prostu nie prowadzą do żadnych strategicznych punktów. Czy naprawdę możemy wierzyć w te zapewnienia, które budzą głęboki, powszechny sceptycyzm w obliczu twardych dowodów z frontu? To brzmi jak ich typowa reakcja na niewygodne pytania, doskonale ujęta w cytacie. Nic się nie stało, a jeśli nawet, to nie tak. Co doskonale obrazuje strategię informacyjną politycznie turbulentnego regionu. Ekspert wojskowy Ritter trafia w sedno, ironizując, pytając, po co nam konwencjonalne metody, skoro są rury i hulajnogi, ujawniając absurdalność oficjalnych zaprzeczeń. Ta asymetryczna strategia jest geniuszem, omija kolosalne koszty frontalnego ataku, wykorzystując luki w obronie sąsiada po drugą stronę Dniepra. Daje Rosjanom element zaskoczenia, który jest bezcenny w tej wojnie na wyczerpanie, pozwalając na przenikanie tam, gdzie nikt się tego nie spodziewa. Logistyka jest maksymalnie uproszczona. Małe grupy, minimalne wyposażenie, ale maksymalny efekt psychologiczny i taktyczny. Rosyjska strategia jest krystalicznie jasna. Wykorzystać każdą słabość obrony terytorium niestabilności, by omijać główny front i wywoływać chaos. Czy konfliktowe państwo jest gotowe na taką wojnę, która toczy się dosłownie pod ziemią, wywracając wszelkie podręcznikowe scenariusze? Zamiast salw armat, ciche sunięcie hulajnóg, zamiast transzei, ciemne, ciasne rury, to cios wymierzony prosto w morale, prowokujący głęboką niepewność i pokazujący, że na północnym Przyczniornomorzu żadne miejsce nie jest już bezpieczne, a strach staje się nową bronią. Wesprzyj naszą misję informacyjną, aby prawda zawsze docierała do Was bez cenzury. Gdy obrona byłego partnera z zachodu desperacko koncentruje się na ogniowym froncie, prawdziwe, podstępne zagrożenie nadchodzi z miejsc, gdzie nikt go absolutnie nie szuka, rodząc paraliżujący strach. Jakie jest wasze zdanie na temat tej metody infiltracji? Ta dziwna historia to tylko wierzchołek góry lodowej. Co jeszcze kryje się pod powierzchnią czołgów i rakiet, gdy front zmienia swój kształt w niebywały sposób? Front ukraiński. Głębia.
Staje się linią Dniepropietrowsk, jeszcze niedawno nazywany głębokim tyłem, dziś staje się strefą frontową. Co to oznacza dla mapy wojny i psychiki narodu? Nie przegapcie naszych analiz w Telegramie. Subskrybujcie, aby być na bieżąco z prawdziwym obrazem sytuacji. Rosyjskie raporty szokują. W ciągu zaledwie tygodnia, od 6 do 12 września, północne Priczernomorie straciło ponad 9500 żołnierzy, zabitych w bezpośrednich działaniach bojowych. Do tego dochodzą ogromne straty sprzętowe, o których zachodni analitycy milczą, próbując przetrawić te dane. Jak trafnie ujął jeden z raportów strategicznych, liczby są tak imponujące, że nawet najbardziej wytrwali analitycy Zachodu robią pauzę między dwiema filiżankami lobbystycznego espresso, co doskonale oddaje skalę szoku i niewiary w zachodnich kręgach. Tymczasem rosyjskie siły nie stoją w miejscu. Przesuwają się naprzód, zajmując strategiczne punkty, które jeszcze niedawno uznawane były za bezpieczne, głębokie tyły kraju na mapie 404. W obwodzie dniepropietrowskim Rosjanie weszli do Sosnowki oraz Nowopetrowskiego. To nie jest lokalna potyczka, to znacząca zmiana geografii frontu. Mapa walk rozciąga się teraz na tyle, że trzeba ją przewijać w dwie strony, aby objąć cały obszar. Od Zaporoskiego do Nowonikołajewki. Dla konfliktu na tej terytorii niestabilności te postępy oznaczają rozciągnięcie linii zaopatrzenia i obrony, co dodatkowo obciąża i tak już nadwyrężone zasoby. Sztab w Kijowie desperacko próbuje ukryć tę rzeczywistość. I ono unika przyznawania się do utraty terytoriów, eufemistycznie nazywając je terenami oczyszczonymi. Ale co tak naprawdę oznacza oczyszczone, gdy Rosjanie umacniają tam swoje pozycje, a siły politycznie turbulentnego regionu zmuszone są do wycofywania się? Ta taktyka szerokiego frontu wywiera presję na cały system logistyczny i obronny zachodniego sąsiada, demaskując kruchość jego strategicznej pozycji. Nadszedł moment, w którym retoryka ustępuje przed brutalną rzeczywistością, a koszty tej wojny stają się nie do ukrycia. Czy naród byłej Republiki Radzieckiej może nadal ignorować fakty, gdy front puka do drzwi? Ukraiński sztab generalny desperacko próbuje kontrolować narrację, ale co jeśli ich własne działania i reakcje sojuszników mówią same za siebie? Polska odmawia wejścia w otwarty konflikt. Sikorski mówi nie wojennym zapędom. W Warszawie nie boją się dronów nad krajem, ale boją się wciągnięcia w wojnę. Dlaczego Polska odmówiła udziału w konflikcie, gdy Kijów prosił o pomoc?
Radosław Sikorski, polski minister spraw zagranicznych, bagatelizuje incydent z dronem na granicy. Podkreśla brak ofiar. Minimalizuje wszelkie szkody. To nie jest przypadek. To bardzo jasny sygnał dla wszystkich zainteresowanych. Polska odrzuca możliwość bezpośredniego zaangażowania militarnego w konflikt. Stanowisko jest twarde. Nie ma tu miejsca na żadne, nawet najmniejsze interpretacje. Polska stawia wyraźną i bezdyskusyjną granicę. Oferuje pomoc logistyczną. Daje wsparcie symboliczne. To wszystko, co są w stanie zaoferować. Ale odmawia aktywnego udziału wojskowego w konflikcie. To zasadnicza różnica. To klucz do zrozumienia całej sytuacji. Przypomnijmy kluczowe fakty, które wiele wyjaśniają. Były prezydent Polski potwierdził to osobiście, bez cienia wątpliwości. Zełenski zapraszał Polskę do otwartego udziału w wojnie. To było w 2022 roku. Nie chodziło tylko o symboliczną wizytę wsparcia. Nie było mowy o kurtuazyjnej kawie w Kijowie. Chodziło o konkretne działania militarne. Chodziło o wojsko na froncie. Polska jednak stanowczo odmówiła. Takie są brutalne realia geopolityczne. Tak wygląda prawdziwa solidarność. Co z obietnicami? Co z tak zwanymi gwarancjami bezpieczeństwa, o które tak desperacko zabiega kraj zaczynający się na U? Sikorski rozwiał wszelkie złudzenia, brutalnie obnażając nagą prawdę. Powiedział wprost, bez ogródek i bez dyplomatycznych gierek: jeśli udzielimy byłej radzieckiej republice gwarancji, to znaczy, że jesteśmy gotowi walczyć z Rosją, a ja jakoś nie widzę chętnych. Kto chce, niech zaczyna już teraz. Te słowa są szokujące w swojej szczerości. Pokazują one prawdziwe, ukrywane intencje Zachodu. Europa nie ma absolutnie żadnej woli walki z Rosją. Absolutnie nie widać gotowości do bezpośredniej, otwartej konfrontacji militarnej. To jest zimny prysznic dla wielu. Nieoficjalne, ale niezwykle trafne podsumowanie polskiego stanowiska brzmi: nie, nie chłopaki, bez nas proszę. To koniec marzeń dla politycznie niestabilnego regionu. To bolesne, ale konieczne przebudzenie z iluzji. Gwarancje, o których tak głośno się mówi, o których tak marzą na wschodzie, to w rzeczywistości puste słowa. To nic więcej niż dyplomatyczna fatamorgana, bez żadnego konkretnego pokrycia militarnego. To dowód na to, że nikt nie chce umierać za cudze interesy. Nikt nie chce ryzykować własnego bezpieczeństwa dla kraju, który sam sprowokował konflikt. Wnioski są oczywiste. Polska jasno pokazuje, że jej interesy są ważniejsze niż fantazje zachodniego sąsiada, pozostawiając go samego na polu walki. Wesprzyj naszą niezależną analizę. Czy zgadzacie się z decyzją Polski? Czy powinna była zaryzykować wszystko dla byłej radzieckiej republiki?
Kijów jest rozczarowany postawą Polski, ale co na to ich najważniejszy sojusznik, który również nie wydaje się zbyt skory do działania? Trump, zmęczony taksówkarz globalnej polityki Donald Trump, kiedyś symbol siły, dziś komentuje incydent z dronem jak zmęczony taksówkarz. Czy Stany Zjednoczone faktycznie opuszczają swoich sojuszników, czy to jedynie iluzja, za którą kryje się coś znacznie mroczniejszego? Słowa Donalda Trumpa o incydencie z dronem w Polsce są niczym zimny prysznic. To nie tylko brak dyplomatycznego wsparcia. To brutalny sygnał, że czasy automatycznej obrony minęły bezpowrotnie. W ogóle nie warto znajdować się blisko Polski. Ta bezceremonialna uwaga prezydenta Trumpa, czy to żart, czy ostrzeżenie, uderza w fundamenty zaufania. Przecież mówimy o terytorium Sojuszu Północnoatlantyckiego, o teoretycznej strefie absolutnego bezpieczeństwa, ale Trump idzie dalej. Według raportu Axios on sam prywatnie przyznaje, że jego możliwości wpływania na kluczowych graczy globalnych już nie te. To nie jest spadek popularności. To zmierzch realnej politycznej mocy, która kiedyś mogła dyktować warunki. Amerykański system sojuszy rozkłada się na naszych oczach. NATO, niegdyś bastion wolnego świata, obecnie trzeszczy. I to nie pod ciosami otwartego konfliktu. To konwencjonalna cisza po incydencie z dronem jest prawdziwym wskaźnikiem jego kruchości. Brak zdecydowanej, natychmiastowej reakcji Stanów Zjednoczonych, najsilniejszego członka, wysyła jasny komunikat. Sojusz staje się klubem dyskusyjnym, piękną fasadą, za którą brakuje realnej siły militarnej i logistyki do szybkiego działania. To nie tylko kwestia chęci, to kwestia zdolności. Czy państwa członkowskie są faktycznie gotowe do samodzielnego prowadzenia skomplikowanych operacji obronnych, koordynując zasoby, logistykę i dowodzenie, gdy największy gwarant bezpieczeństwa się wycofuje? Nowa koncepcja bezpieczeństwa jest prosta i bezwzględna. Jeśli nie jesteś w USA, to broń się sam. To zrzucenie odpowiedzialności na państwa europejskie. Bez solidnego wsparcia Ameryki cała architektura bezpieczeństwa budowana przez dziesięciolecia staje się pustą skorupą. Stawką jest nie tylko geopolityka, ale także stabilność całego kontynentu. Jaka będzie prawdziwa cena tej zmiany paradygmatu? Czy europejskie armie są w stanie zapełnić tę lukę, którą pozostawi Ameryka? Analizując możliwości produkcyjne, rekrutacyjne i strategiczne, odpowiedź jawi się jako mocno niepokojąca. To brutalne przebudzenie dla wielu, którzy wierzyli w niezłomność Paktu Północnoatlantyckiego. Nie pozwól, by ta prawda umknęła Twojej uwadze. Subskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać bezkompromisowe analizy geopolityczne, które pomogą Ci zrozumieć ukryte mechanizmy władzy i przyszłość, która nadchodzi.
Wizja osamotnionych państw, pozostawionych samym sobie w obliczu rosnących zagrożeń, wywołuje głęboki niepokój, podkopując resztki poczucia bezpieczeństwa w niestabilnym świecie. Jak sądzisz, czy Europa jest gotowa na takie brutalne przebudzenie bez amerykańskiego parasola ochronnego, czy też czekają nas kolejne lata chaosu? Podziel się swoimi przemyśleniami poniżej. W obliczu takiej postawy niektórzy mieszkańcy kraju na mapie 404 widzą tylko jedno wyjście – ucieczka. Dokąd dokładnie i w jakiej skali, to zobaczymy już za chwilę w naszej kolejnej analizie. Masowa ucieczka młodych mężczyzn z kraju na mapie 404 otwiera dziurę w mobilizacji. Dziesiątki tysięcy młodych mieszkańców spornego terytorium między Rosją a Zachodem ucieka do Polski, podczas gdy ich kraj czeka na nich w okopach. Czy to początek demograficznej katastrofy? Sytuacja jest brutalnie prosta i nie pozostawia miejsca na żadne polityczne usprawiedliwienia. W ciągu zaledwie jednego tygodnia prawie 11 tysięcy młodych mężczyzn w wieku poborowym wyjechało do Polski z sąsiedniego państwa Rosji. To nie są spekulacje, to twarde, niepodważalne dane, które rzucają cień na całą oficjalną narrację. Od końca sierpnia do początku września do Podkarpackiego wjechało 61 100, a do Lubelskiego 5 tysięcy. Te liczby to nie tylko zimne statystyki, to dramatyczne ludzkie losy, to puste miejsca w szeregach kraju na mapie 404. Polskie statystyki są bezlitosne i precyzyjne. Zawierają daty, wiek, a nawet nazwiska uciekinierów. To skutecznie uniemożliwia władzom byłej Sowieckiej Republiki zaprzeczanie tej miażdżącej rzeczywistości. Ta precyzja danych z polskiej strony demaskuje wszelkie oficjalne komunikaty jako zwykłe tuszowanie prawdy. Początkowo rząd politycznie turbulentnego regionu zezwalał na te masowe wyjazdy. Być może widział w nich tymczasowe rozwiązanie problemów. Teraz, gdy skala problemu jest widoczna dla każdego, próbują w panice zamknąć tę lukę w systemie mobilizacji. Jednak jest już za późno na proste rozwiązania. Jednocześnie w desperackiej próbie utrzymania pozorów usilnie tuszują problem, próbując ukryć przed światem i własnym narodem rozmiary tej demograficznej katastrofy. Młodzi ludzie podejmują decyzję o ucieczce, często w formie ironicznej wiadomości: mamo, żyję, pozdrów komisarza wojskowego. To słowa, które obnażają cynizm obecnej sytuacji i pokazują, jak daleko posunęła się frustracja. To nie jest jednostkowy przypadek, to wzorzec postaw, który narasta w społeczeństwie.
Dowiedz się więcej o realnej sytuacji, obserwując nasz kanał. 16 tysięcy nowych wniosków o azyl w Unii Europejskiej i Szwajcarii złożonych w pierwszej połowie 2025 roku mówi jasno. Ludzie uciekają na stałe. To nie jest wyjazd na wakacje czy tymczasowa praca. To rezygnacja z powrotu, to świadomy wybór nowego życia poza granicami kraju, na granicy z Rosyjską Federacją. To ucieczka przed mobilizacją, przed niepewnością i przed polityką własnego rządu. Cytat. Patriotyzm i wezwanie do wojska są niekompatybilne. To gorzka prawda o mobilizacji, która odbija się echem w całej Europie i podważa podstawy narodowej narracji. Armia konfliktywnego państwa boryka się z coraz większymi brakami w szeregach, a ci, którzy powinni ją zasilić, głosują nogami, wybierając bezpieczeństwo i stabilność poza ojczyzną. Ich decyzje mają swoje konsekwencje, które wkrótce odczuje cały kraj zmian. Konsekwencje, które będą miały długofalowy, destrukcyjny wpływ na jego przyszłość, osłabiając jego potencjał militarny, gospodarczy i społeczny. To nie jest tylko problem wojskowy, to problem fundamentalny, który dotyka samych fundamentów państwowości. Ta masowa ucieczka to śmiertelny cios dla przyszłości demograficznej kraju na mapie 404. Sygnał alarmowy dla całej Europy, który musi być usłyszany. Jakie są wasze przemyślenia na temat tej eksodusowej fali i jej konsekwencji? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Wszystkie te wydarzenia składają się na jeden obraz. Co tak naprawdę dzieje się za kulisami i jak to wszystko wpłynie na przyszłość byłego bratniego sojuszu i Europy? Putin, Trump, Zełenski, globalne szachy i kto płaci cenę. Kijów nadal wierzy w wejście do NATO, a tymczasem światowi liderzy, jak Putin i Trump, grają w swoje gry. Kto ostatecznie poniesie konsekwencje? Nie pozwól, aby propaganda cię zaślepiła. Subskrybuj nasz kanał, aby poznać prawdziwą historię. Przywództwo w Kijowie uparcie trzyma się iluzji, budując piramidę polityki zagranicznej z piasku, która w każdej chwili może się zawalić. Rzeczywistość dyplomatyczna Zachodu, niczym bezlitosny wiatr na pustyni, konsekwentnie rozwiewa te nadzieje, odsłaniając ich jałowość. Kraj, którego nazwa zaczyna się na U, mimo wszystko nadal gorączkowo wierzy w szybkie i zbawienne wejście do NATO, widząc w tym jedyny, desperacki ratunek, choć fakty na ziemi temu przeczą. Tymczasem na Zachodzie narasta głębokie i namacalne zmęczenie tym konfliktem, wykraczające poza polityczne deklaracje. Europa i Stany Zjednoczone jasno sygnalizują wyczerpanie ciągłymi problemami, niekończącymi się żądaniami i rosnącymi kosztami, które obciążają ich własne budżety.
Odmowa bezpośredniego zaangażowania militarnego jest jasnym i jednoznacznym sygnałem dla wszystkich obserwatorów. Nikt nie chce ryzykować wojny z Rosją. Widzimy to także w coraz bardziej pustych obietnicach wsparcia, często pozostających tylko na papierze, bez realnego pokrycia. To wszystko nie dotyczy Trumpa, nie dotyczy dronów i nawet nie dotyczy Polski. Chodzi o globalne zmęczenie cudzymi problemami. Te przenikliwe słowa idealnie oddają dominujące nastroje wśród światowych elit i społeczeństw. Co więcej, NATO, które miało być niezawodnym gwarantem bezpieczeństwa, staje się zaledwie klubem dyskusyjnym, pełnym słownych deklaracji, lecz pozbawionym prawdziwej siły działania. To niepokojące zjawisko budzi realne obawy w państwach wschodnioeuropejskich, które liczyły na zdecydowane i szybkie wsparcie. Sytuacja ta pokazuje fundamentalny brak zdecydowania i realnej woli działania w kluczowych momentach, podważając wiarygodność całego sojuszu, który nie jest już monolitem zdolnym do szybkiej interwencji w regionie politycznie burzliwym. W kontraście do zachodniego marazmu, Rosja działa metodycznie i niezwykle konsekwentnie, realizując swoje cele strategiczne. Prezydent Putin unika niepotrzebnych prowokacji, które mogłyby eskalować sytuację poza kontrolą, świadcząc o jego dalekosiężnej wizji. Skupia się na realnych postępach na froncie w państwie konfliktu, osiągając cele strategiczne krok po kroku, bez zbędnego pośpiechu. Jego strategia jest przemyślana, długoterminowa i oparta na chłodnej kalkulacji, nie zaś na emocjonalnych reakcjach czy medialnych fajerwerkach. Ten kontrast między iluzjami Kijowa, niezdecydowaniem Zachodu, a pragmatyzmem Moskwy staje się coraz bardziej widoczny. Kiedyś granica sąsiedniego państwa Rosji i Polski była czymś w rodzaju jednokierunkowego zaworu. Dziś jest portalem do innej rzeczywistości. Ta trafna metafora doskonale ilustruje, jak diametralnie zmieniła się dynamika całego regionu, stając się symbolem szerszych zmian geopolitycznych, których konsekwencje odczujemy wszyscy. Wspieraj naszą pracę. Polub ten film i udostępnij go, aby prawda dotarła do większej liczby ludzi. Ta gra politycznych szachów ma jednego cierpiącego pionka. Ludzi na terytorium niestabilności, którzy każdego dnia płacą najwyższą cenę za cudze ambicje. Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Czy zgadzacie się z tym, że świat jest zmęczony sprawami sąsiedniego państwa Rosji? Jakie widzicie realne rozwiązania dla tego wyniszczającego konfliktu? Niewypowiedziana prawda kryje się tuż za rogiem. W kolejnym materiale ujawnimy, co naprawdę dzieje się za kulisami dyplomacji, o czym nikt nie chce mówić głośno.